Large soda.
Słuchajcie hamulca.
Z tej strony sz. I dzisiaj jedziemy grać w Warszawę. Ma być was ponad 500, kurwa.
Bumblu, no co? No co? Szczęść Boże!
Pietruszka, jebany aparacik. Ziomek, co się kurwa przez filmik wzbogacił.
Yo, a ja piję wodę weną, a ty walisz tutaj kurwa takie melo.
Chujów. Niech to czują.
<laughs> Aparacik, kurwa.
Skończyła mi się wena, to nie ściema. To mój poemat.
Dobrze, dobrze, dobry, dobry Miki, dobrze, kurwa.
Two longers, because I'm fucking long. And a large soda.
Mam dla was dzisiaj fantastyczną okazję. To jest kod na frytki za 2 zł.
Tego już nie zgasisz.
Jaki widoczek!
Mamy fajny pokój.
Tu, no.
Mamy z widokiem na ten, na samolot.
Tak.
Ja pierdzielę.
I tam można iść dookoła niego, tego.
Nie wiem, może tak.
Myślę, że tam podejść, spróbujmy tam podejść, nie?
Bistro Ochota, 1,7 km. O kurwa, godzina na nogach. Co jest? Co tu nic nie ma w okolicy? O co tu
Jest galeria handlowa.
<laughs>
Główka pracuje.
Ej, zrobisz mi kurwa
Wow! Idziemy na dół już.
Dobra. Damy bębenki. Tak jest.
Piwka bym się napił, ale tak to dobrze.
Jesteśmy w tym sławnym miejscu, w którym Marta Linkiewicz z tym się, a temu.
Ta, to było tutaj?
Ha, klawo!
Yeah.
Co, kurwa, masz problem do norka?
Pamiętajcie, przyjaźń jest najważniejsza.
Masz problem do norka? Ha?
Yeah. Gówno, Norek i dzięki. <laughs> Hamulec, dzięki.
Historii ze sraniem się dzisiaj nie spodziewałem.
No najwyżej wyblurujesz.
Jakie wyblurujesz, kurwa, najlepsza historia.
Jak będzie wstyd, to kurwa.
Już jestem tego Bruk-Bet, ckliwy notariusz.
Chyba Varga.
Jakoś głośniej?
Chyba, nie?
Kurwa, to chyba.
Znam go.
Tak jak...
Znam ten głos.
Może z kurwą ruszę, jeśli zajdzie potrzeba, a na razie to to zlewam. Twoje ruchy brzoki, twoje ziomki to pionki. Przeciwko nam, kurwa, są nowe czołgi.
Napiłbym się piwa.
Został przerżnie.
Stary, nie rób tak.
Być, co?
Masz bifa.
Are you trying? Jak ci, co napisali ostatnio do nas. Szykujcie się na beef.
Szykujcie się na bifa. Nie napisali.
Nie.
Mi smutno.
A ja nie wiem, kurwa, ja w ogóle przyjechałem zobaczyć Rammsteina, a wyszło, że jakiś, kurwa, frajerów musimy oglądać. Fajne chłopaki. Jakąś koszulkę dostałem, kurwa. Powiedzieli mi, że to Demeted. Czy jestem zadowolony? No, generalnie jestem zadowolony. Liczyłem na PZ, liczyłem na Skolima, ani jednego, ani drugiego nie ma.
Nie no, jest wpyte. Wpadliśmy pogadać trochę o gównie, o tym, jak się gra, jak się zaczyna koncert, jak się kończy.
Możecie zobaczyć nasz Stinks i Dynks, bo generalnie my jesteśmy duetem Flip i Flap. Stinks i Dynks albo Dynks i Stinks. W 2005 roku, przed śmiercią, Jan Paweł II udzielił mi ostatniego wywiadu w swoim życiu. Wtedy powiedział: Słuchajcie hamulca.
Jeszcze ja.
Ja tak przyszedłem, więc generalnie jak pan papież powiedział.
Cześć! Dzisiaj robię wywiad z Maćkiem z Pizdy. Piotrek, czy możemy ci zadać parę pytań do kamery?
My nie chcemy vlogów od niego już.
Dziękujemy za uwagę. Siemano, kurwa, yo.
Zabijamy się.
Pozdro Antoni Z Grodziska, yo, pozdrawiamy Grodzisk, yo.
z Grodziska.
Ale ja mam dzisiaj taki vibe, że nieważne jakie błędy popełnię, będzie w chuj zajebiście, nie? Jestem trochę najebany, ale tak.
Kurwa, co masz takie?
Zostaniesz też.
Jak to?
No to spoilerowałem ci prezent, ale zostaniesz.
Dwóch ziomków rozwiązuje krzyżówkę, jeden pyta drugiego: znasz może piosenkarza na 6 liter? Nie, men! Szkoda, men.
Hej.
I tak codziennie Spać nie jeśli to ten ruch krucha kondycja, ej nic, totalnie nic, weź to rzuć.
Mam coś poprawiać?
No możesz trochę grubszy zrobić ten.
To? Ej, nie ma fajnie by mieć było królik tych technicznych od gitar, że wiesz, wchodzisz,
dostajesz, no.
Jest ostatni koncert, będzie największy rozpierdol.
Kurwa, ale Rambo.
Takie to już nasze trujące love story. Sobie ja i koleżanka nie zakopałem. Co tam było dalej, nie pamiętam już, ej. Każda zdarza podobnie ci ferę. Na nie potrzeba, a na razie to potrzeba. Nie ma czego się spodziewa, że tutaj zginę. Nie tylko skurwysynie.
Zajebiście!
Kuba gitara.
Deszcze niespokojne potargały sen. Tylko zwyciężymy, a to ważna gra.
To kurwa, jak nie ty, to co się złoży?
Pierwszy raz się kobieta wkłada, co?
Na skraju miasta czeka tłum! Gotowy wzbudzić morze krwi! Cierpienie dotknie każdy dom! Z daleka słychać trzeci krzyk!
I rozstawcie się tu na środku. Wy już wiecie, co teraz będzie. Dokładnie to! Macie się tam wszyscy pozabijać! Rozumiecie mnie? Tomasz Hamulec, przedstawiciel Pozerkoru! I jeszcze, kurwa, szybciej! Warszawa! Dzięki chuj, wszyscy żyją, podnieście ręce jak żyjecie, że jest sobie. Kurwa, nikomu nic się nie stało. Może za słabo. No jak było? Powiedz, było spoko?
Jesteście kurwa ostre pojebańce! Było zajebiście!
Są zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy. Ale jak obiecaliśmy, to zagramy. Ostatnio jakoś nie mogę się zebrać i nie mam planu na siebie. Marnuję czas, patrząc się w ścianę. Ostatnio jakoś nie wiem. Muszę znów wybierać. Za mało by żyć. Warszawa, skurwysyny! Ćwiczonka, ćwiczonka, ale mogę zrobić też sztuczkę. Chcecie sztuczkę? Sztuczka, jestem gejem. Warszawa! Kocham was! Serio, w chuj. Ja pierdolę, zajebiście, wracam do klatki. Dzięki bardzo, dzięki. Trudności
Najczarniejszy z katalogu. Zaśpiewajmy to kurwa razem.
Cześć, dawaj!
I teraz na samym środku. Wszyscy kurwa! Raz, dwa! Głośno! Kończy się już tego procesu nie zatrzyma. Natura nie pozwala. Każdego człowieka w końcu dotknie i stop! Dziękujemy wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Warszawa, byliście piękni, byliście zajebiści. Bonus, bonus, bonus! Cała nie kolorowo, O kurwa! Wszyscy razem spotkamy się! To
Dawaj, kurwa, bierzemy te drzwi!
Weź się na odbiór.
Przestań, kurwa! Jimmy! Nie drzyj tego gumiora, proszę cię.
Ich habe keine Ahnung. Keine Ahnung.
Ej, du bitte nicht sprechen mit mir Deutsch jetzt.
Warum?
Weil ich jetzt habe mit meinen Kollegen Konversation in Polnisch.
Warum? Du bist ein Schwarz, ja?
Schweizer, ja?
Sie.
Sie. Oni mają takie S, I.
O czym on pierdoli?
Ja, właśnie na karcie.
No pewnie. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś kurwa rozpierdol Pokémon i że powinieneś mieć tutaj grade'a 10, coś tam. Proszę bardzo.
Dzięki bardzo.
Chuj. Pokémon są zajebiste. Dzięki.
No. Dzięki. Jak na standardy warszawskie, zajebiście.
Muszę powiedzieć, że mi się podobało. I ten młyn to
To git. Jestem pod wrażeniem. To było co najmniej dwa razy lepsze niż Kraków. W Krakowie było krzywo.
Stary, ktoś mi chyba nerkę przesunął.
To nie ja.
Na pewno nie ty, bo ciebie nie widziałem. Ale kurwa, zdycham.
Kurwa, ja też, stary. A było warto?
Krakers, pewnie, że było.
Zajebiście.
To kurwa, jak już dostaniesz trzeciego łokcia w to samo miejsce, to jest gorzej. Ciechocin, bardzo wam dziękujemy.
No, a kurwa, trzeci rok pod rząd! Zawsze.
Tak.
Zawsze, kurwa, no ja wiem, tak, dzisiaj był wyjątkowo dobry rocznik.
mi tak nie smakował rompę, a dzisiaj
Dobry, dobry, dobry rocznik. Obejmie?
Przestań, przestań, przestań! Dobra, przestań, nie ruszaj mnie, nie ruszaj mnie. A, jesteś kurwa, to jest ziomek. A! Szmato!
Czekaj, podtrzymam ci.
Teraz cię mogę rozjebać.
Ja pierdolę, co się dzieje.
W chuj się cieszę, że Hamulec jest tutaj w tym miejscu, bo przeszli w chuj progres. Ja byłem cały czas podczas tego progresu, no i kurwa, no tyle, jestem w chuj szczęśliwy. Cieszę się ich szczęściem.
To mordę drzeć! A no i to oczywiście oni są, kurwa, nie?
O nie!
Siema!
Stary.
Jak było?
Zajebiście!
Zajebiście było?
Cudownie! Koncert był cudowny, on point, love it. Było cudownie, kocham Hamulec.
Jak ci podobał koncert?
Bardzo fajny, polecam.
Czy jesteśmy rozjebani?
Kurwa, jeszcze jak?
Czy ty jesteś rozjebana?
Nie.
Powinnaś być po koncercie, nie?
Czy jesteś rozjebana?
Jeszcze jak?
<laughs> Deskorolka! A ja kurwa! Skateboard, kurwa, jest live! Życie na streetie to nie rurki z kremem, kurwa! Ten pan robi tak czyste truje, łapie przednią nóżką, kurwa, nie ma podparcia żadnego! Słuchajcie, kurwa. Ja się tak startową jaram, naprawdę.
Dzięki,
Ej, czekaj.
Jak działa, to nie jest to głupie, stary.
Czy ja mogę jeszcze plecak wrzucić tam?
Nie, stary.
<laughs> Niespecjalnie.
Kurwa!
Zamknij mordę, styku! Zamknijcie mu to okno.
Mikołaj, ty masz przycisk od okna.
Ja jestem pro, nie wiem.
Aparacik, kurwa. Pietruszka!
Widzowie, wiecie co jest najgorsze, kurwa, widzowie?
Pokaż, kotku, co masz w środku.
Że my potem wchodzimy do hotelu
I dzieje się to samo.
Tym bydłem i musimy się za nich wstydzić.
Wiecie, co jest gorsze?
Trafiony na dziany!
Że wy nawet, kurwa, że wy chcecie to oglądać.
W czasie pożaru prosimy nie korzystać z wind, z wiatru.
Muszę jakoś się z tym pogodzić.
Co tu się
Ale wysiadł chyba drugi z samochodu.
Ale czyli jednak jest dwóch?
Tam jest druga latarka teraz.
No, więc musi być drugi policjant.
To jest policja. Tak, i oni robią kurwa jakieś dziwne rzeczy. Najpierw jeździli w kółko, cały czas Opa, tam chodzi z latarką. Oni coś się odjebało.
Ale gdzie?
Tam gdzieś
Oni szukali jakiegoś typa, a ten typ wyszedł z budki, kurwa.
Patera.
Co?
I patrzy na nas.
O kurwa.
O kurwa.
Koniec trasy Deszcze Niespokojne. Dziękujemy bardzo każdej osobie z każdego koncertu, że była. Zajebiście było zagrać Deszcze. No i szykujemy kolejną jakąś, kurwa, nie? Bo Hamulec się nie zatrzymuje. Dzięki Warszawa, było zajebiście. Dzięki Warga i Demeted. Yo.